Siemaneczko wszystkim. E, to będzie krótki vlog. Raczej nie będę wrzucał treningu. Uczyłem psa pływać. Mogę się pochwalić. Na pewno gdzieś tam jakieś pokażę małe wideo. Mm, dostałem ciekawą rzecz. Przypuszczam, że pokażę ją w tym vlogu albo w kolejnym. Jeżeli będzie to jeden długi vlog, to raczej podzielę go na dwie części i wrzucę wam coś po prostu jeszcze jutro. Naprawdę fajną rzecz sobie kupiłem, zamówiłem. Yy, mega kozak. Dobra, nie będę przedłużał, bo nie chcę, żeby te filmy były jakoś mega długie. Także lecimy na spacer z psem. Będziesz się uczył pływać, co? Idziemy pływać? Chodź. Dolarek. Kto się będzie uczył pływać? Co? No dawaj. No dawaj.
Trzymaj go najpierw. <laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj.
Dolaruś!
Niania, chodź szybko, chodź szybko. Tędy, tędy.
Trzymaj go za górę pierw. O, jakie oczy!
Jest!
Super! Ekstra! Ojej!
Nie.
<laughs> Dzięki!
Chodź do mnie. Ojej, jaki chudy. Oj, zaraz cię wytrzemy.
Jaki on jest biedny.
Ojejku. Mój malutki tak. Mój mały pies, dobry pies, tak?
<laughs> On cię nie będzie lubił.
Oj. Czekaj. Oj. Oj.
<laughs>
Oj. Oj. Tak, drugą. Czekaj, stój. Dobry pies, łapkę. Kto się nauczył? Hmm? Mały pies.
Jak było?
Wow. No co? Dolar. No co? No. No, pies się uczy pływać. Ostatni dzień treningowy. Zaczynamy tygodniowy deload. Potem jeszcze dwa tygodnie treningów. I wjeżdża mini kacik na osiem tygodni około. Bo akurat na sezonie masowym no teraz przyszło dwanaście kilogramów praktycznie przyszło masy, no ale wiadomo, to wszystko to nie są czyste mięśnie, więc no też trzeba dbać o tą masę, żeby to była jak najbardziej jakościowa masa i trzeba takie minikaty wprowadzać. Niekoniecznie zawsze, ale w moim przypadku powinno się to sprawdzić, nie? Bo pewnie redukcja, która tam gdzieś będzie w przyszłym roku, jakaś taka grubsza, no żeby też nie była jakaś mega uciążliwa, no to trzeba ten twarz trzymać trochę w ryzach, więc no tak to, tak to już jest. Mi akurat tak masa poszła trochę, no można powiedzieć tłuszczowo, <laughs> więc yy, taki minikat wskazany. Chociaż nie jestem, no jakoś mi się spodobało być teraz tak na masie, bo naprawdę zrobiłem mega duży progres, jeżeli chodzi o siłę. Yy, Naprawdę cieszę się z tego, nie patrzę już tak mniej więcej na to, jak wyglądam w tej chwili. Cieszę się, że wszystkie tam jakieś wymiary się zwiększyły, fajnie wszystko wygląda. Taki jestem bardziej okrągły. Niedźwiedź, można powiedzieć. No ale jednak tego fatu trochę przyszło, no i trzeba, trzeba się go delikatnie pozbyć. Ładna dzisiaj pogoda jest na spacer z psem i z dziewczyną, ale no co, w czerwonych gumakach. Akurat tak mieszkamy w takim miejscu nad morzem, mamy trochę tutaj jezior i pies też nigdy nie pływał, <laughs> trzeba było go trochę pouczyć takich rzeczy. Sprawdzić w ogóle, czy on umie pływać, czy da sobie z tym wszystkim radę. No dzisiaj piękna pogoda, naprawdę, jest super. Wziąłem bluzę, bo trochę zawiewało, ale jednak okazało się, że jest cieplej niż myślałem. Więc zrobimy sobie dłuższy spacerek z pieskiem jeszcze. Pies sobie też desk ładnie przeschnie na słoneczku. Mimo tego, że powycieraliśmy go ręcznikiem. O, idzie tam Jaś wędrownik. No. Najwyżej może jakieś posiłki dzisiaj nagram, trochę treningu. Tak podsumujemy trochę ten okres masowy, bo trochę na tej masie byłem jednak, nie? Kilka miesięcy dobrych. Może nawet z rok, można powiedzieć, prawie z rok. Siedziałem teraz w masie i no jestem zadowolony, no. dwanaście kilogramów praktycznie do przodu. Siłowo to w ogóle nie, no nie do pokonania, no. Wszystkie rekordy pobite, jakie tam kiedykolwiek miałem, sobie pobiłem. Jakieś tam kiedyś, jakiekolwiek tam kiedyś sobie porobiłem, to po prostu je wszystkie pobiłem, także jestem mega zadowolony. sto poszło na overhead press, na żołnierskie wyciskanie. sto kilogramów. Dla mnie to jest mega wynik. Co tu się stało? Dla mnie to jest mega wynik, to jest sto kilogramów na, na żołnierskie. Akurat nie nagrałem tego, nie miałem ze sobą aparatu, no ale miałem trzech świadków tego wydarzenia, więc jak najbardziej sobie to zaliczam. Jeżeli nikt by tego nie zobaczył, to po prostu było tylko dla mnie i nie mógłbym się też z tym podzielić. No ale wiem, że ktoś był, widział to, poszło za trzecim razem, jeszcze po drugim razie mówili mi, słuchaj, już daj sobie spokój, no nie da rady, za tydzień spróbujesz, czy tam za dwa, nie? Ja mówię, no nie, no trzy razy, trzy podejścia. Ja wiem, że pójdzie, bo ja po prostu czułem, że to po prostu pójdzie <laughs> i poszło. Za trzecim razem poszło, udało się. Dobra, zawiewa trochę, pewnie nie będzie mnie zaraz słychać, więc y, dogram coś z góry, ewentualnie jak mi starczy baterii w aparacie.
Dobra, przeglądałem materiał, powiem wam yy, tak, no raczej tak nie współgra, żeby tutaj go dokręcać, więc yy, skończę ten film tutaj tak jak teraz jest. Wrzucę jutro kolejny film, też dosyć postaram się, żeby on był nie jakoś mega długi, ale będą fajne ujęcia, będzie fajny voice-over, yy, także, także spoko, pogadamy troszeczkę, yy, opowiem wam, jakie mam plany na kolejne jakieś tam filmy, chcę trochę pogadać, chcę trochę się bardziej otworzyć na to wszystko i poopowiadać wam trochę historii z mojego życia związanych z siłownią, nie siłownią, może coś ciekawszego tam gdzieś tam wygrzebię, wam powiem. No ale dobra, nie będę tutaj też za dużo marudził, więc yy, chcę, żeby ten film miał poniżej dziesięciu minut, żeby też nie trwał jakoś mega dużo, żeby tego tak nie spinać na maksa. Dobra, nie będę, nie będę przedłużał, yy, jeszcze raz wam powiem. <laughs> Aż mi kurde zabrakło tchu. Dobra, ja kończę i widzimy się w sumie jutro. Pochwalę się wam czymś fajnym, mam nadzieję, że będzie wam się podobało, bo chcę wskoczyć trochę na lepszą jakość tych filmów i żeby naprawdę one fajnie wyglądały, więc mam nadzieję, że mi się to uda wszystko fajnie ogarnąć i będzie to mi się fajnie udało skręcać ze wszystkim. Także lecę, nie przedłużam, miłego weekendu, trzymajcie się do jutra i do zobaczenia w następnych y, vlogach. Mam nadzieję, będę trochę kręcił teraz może częściej, trochę więcej czasu będę miał na to wszystko, więc trzymajcie się. Jak podobało się wam to, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz yy, i tyle. Dobra, trzymajcie się, miłego weekendu, cześć.